Choć ruiny tutejszej katedry kryją w sobie głównie echa opętania, natrafiłem dziś na tabliczki wypalone w czarnym marmurze, zapisane ręką kapłanów Zakarum, jeszcze sprzed ich całkowitego upadku. Poświęcone były one Mefiście, znanemu w zapomnianym języku jako Dul Mephistos. Ów byt był pierwszym z siedmiu demonów, jakie powstały z ciała Tathameta, pradawnego, siedmiogłowego smoka zrodzonego z cienia stworzenia. Mephisto zrodził się z jednej z trzech największych głów potwora, zaraz po wiekopomnym zwarciu z Anu, czystym światłem, pierwszą świadomością istnienia. Ich obopólna zagłada zrodziła bieguny bytu, królestwo niebios z ciała Anu oraz płonące piekła z gnijącego truchła Tathameta. Mephisto narodził się jako pierwszy spośród wszystkich złych, a jego esencją stała się nienawiść. Siła Mefista leży w manipulacji. Z trójcy pierwotnych braci to właśnie on najmniej polegał na sile fizycznej, co nie znaczy, że jej nie posiadał. Dzięki zaklęciom i przekleństwom, jakimi włada, potrafi zadawać rany nie tylko ciału, ale i samej duszy. Gdy dziś kroczę pustką Pandemonium, próbując odtworzyć przebieg dawnych bitew, szczególnie tej zwanej piątą bitwą o Diamentowe Wrota, odnajduję ślady w strategii Mefista. On, w przeciwieństwie do Bala, nie nacierał jako pierwszy, wolał obserwować, modyfikować plany, rzucał cień podejrzeń w umysły generałów. W zniszczonym archiwum pod świątynią Kurast zaś znalazłem starożytny traktat zapisany ręką kapłana zwanego Ekkar. Traktat opisuje relację Mefista z jego potomstwem, Lucjon i Lilith. Syn i córka byli istotami nie mniej niebezpiecznymi niż sam ojciec. To Lilith, zwana córą nienawiści, związała się z Inariusem, archaniołem sprawiedliwości, i razem dali początek rasie Nefalemów, pradawnym przodkom ludzkości. Tak więc Mephisto, choć jest symbolem nienawiści, jest zarazem dziadkiem ludzkości. Z tej sprzeczności rodzi się pytanie, które nie daje mi spokoju. Szczególnie dziś dzień w dobie wojen. Czy nienawiść może być źródłem życia? Czy jesteśmy dziedzicami wojny i pogardy, a nie światła i harmonii? Z traktatu wynika, że Lucjon i Lilith zbuntowali się przeciw ojcu, nie z miłości do ludzkości, lecz tej samej nienawiści, którą odziedziczyli. I z chęci władzy. W pobliżu bram otchłani, gdzie niegdyś słychać było pieśń upadłych aniołów, natknąłem się na ostatni relikt wojny grzechu. Kamień świata, artefakt zdolny do zmiany struktury bytu, zniknął w tamtym czasie, a anioły i demony po raz pierwszy zaczęły podejrzewać siebie nawzajem o zdradę. To był moment, gdy Mephisto po raz pierwszy naprawdę się zawahał. Jego zwycięska strategia rozpadła się nie z powodu interwencji niebios, ale przez chaos wśród jego własnych dzieci. Diablo odkrył wówczas nowy świat, Sanktuarium oraz istnienie ludzi. To odkrycie zmieniło wszystko.